Okej. Jesteście już?
Cały czas.
No to już ustawiłem wszystko. Nawet masz, Michał, specjalnie dla ciebie E.
Dla mnie. Och, ja uwielbiam E.
Tak, w sumie mogłem go nazwać Tier Q.
Mam wrażenie, że się ze mnie trochę nabijasz.
Dlaczego? A czemu słyszę muzykę z Clair Obscur?
Bo oglądam streama, gdzie laska gra w Clair Obscur i płacze właśnie, bo <laughs> pochowali Gustawa.
Ej, spoilery.
<laughs>
Dobra, jadzią, bo ja przypominam, że po 20 muszę iść okąpać młodą.
No ale, o kurde, po 20?
No kurwa, to jak się pierdzielicie, no, już czekam 40 minut.
No i czekaj, kolejny.
Dobra, dobra, możemy gadać o czekaniu albo zacząć. Pierwszy.
Ktoś wie, jak się one nazywają?
Już, czekaj. A, Vinicidi.
To jest Victini.
Victini.
Dobra.
Victini wygląda super. Mi się podoba jak Pokémon.
Teraz jak ja już mam na telefonie, to też już jestem zwany.
Ja też mam otwarty Pokédex.
Victini. Ha, ha, ha.
Victini.
Ja jadę wszystko z pamięci, sorry panowie.
My wiemy, Amarle, akurat.
Dobra, dobra. Ja w ogóle, ej.
Które to jest generacja?
To jest piąta.
Piąta.
Piąta?
Ej, czemu ten Pokémon jest tutaj? On zawsze to był?
To jest mityczny, on tak, on jest zero, bo on jest jako zero.
Ha!
W sensie w tym Pokédexie on jest jako zero.
Zero.
No, w tym Pokédexie dla nich. Dobra.
Ciekawe.
Dla mnie on się podoba. Jest fajny, podoba mi się jego design. Zastanawiam się między A a S.
Też się zastanawiam nad A. Chociaż uszy ma takie jak niby A. Ja bym dał do A.
Kurde, S kusi, bo to jest tego Fire jednak, to boostuje.
A, no tak, no to S chyba.
Ja daję mu S-kę. Ja jestem generous, dam mu S-kę. Tutaj i tak jest pewnie dużo głupich pomysłów, więc później
W ogóle to jest
Tak.
tylko gorzej.
Physic Fire? O kurde.
O.
Wow.
Psychic Fire.
Fizyczny, no. Fizyczny Fire.
I to jest kurwa mocny pokój.
No.
Na samych setkach równiutki.
Nice. Snivy. Tego to pamiętam.
Snivy to jest starter. Powiem tak, spoko jest jako starter. Trochę nóżki ma dziwne i robi.
Dla mnie to jest B.
Dla mnie też jakiś taki...
To taki wygięty spleśniały plemnik.
<laughs>
Ja z Oslem B, kuzyn daje.
Daję A i teraz to jest silne A. Silne B.
No, dokładnie. Ej, nie wiem czemu ten, tak, on mi przypomina PJ'a na rekolorze, czy tam Pidgeotto. <laughs> Nie wiem dlaczego.
To jest dla mnie B. Tutaj niby on się rozwija, ale teraz te kikuty mi przeszkadzają, bo w tym mi nie przeszkadzały tak bardzo, a tutaj nadal mu takie dwa kikutki, więc tu jest dla mnie B.
Dla mnie to jest B.
Ja bym powiedział, że ten jest właśnie ładniejszy i dla mnie to jest B.
Nie, dla mnie to jest B, czyli to jest twarde B.
Czyli twarde B.
No, a ten mi się nie podoba. Ja bym dał go do... Kurde. Nie, no do C bym dał.
Serperior? To jest dobry Pokémon,
Mi się nie
Ja
ale on
podoba.
bym dał go do A. Z tej całej trójki no jest najlepszy.
jest już dobry. To takie.
Znaczy tu wygląda strasznie chujowo.
Ja bym go dał do A. To jest dobry.
Ja też bym go dał do A.
Czyli mamy CCA, tak?
A AC chyba.
AAC, dobra, sorry, to jest 10, 13, czyli 4, czyli silne B. Może być tutaj, może być przed tym gościem małym. Musi być przed swoją. Dobra, jedziemy dalej.
Tepig.
To jest B.
A mi się podoba, ja bym dał do A.
Chociaż wiecie co, tak, dobra, tego pierwszego dam do A.
Tepig jest też dla mnie do A, czyli silne A.
Mhm.
A. Nie, znaczy się nie silne A.
Pig Knight, Pig Knight.
Pełne A.
Drugi leci do B.
A tak, no, do B. Do B, bo ma fajny ogonek.
Tak. Jako Pokémon dobry, ale nic takiego już nie czaruje mnie. Czyli musi być bardziej w prawo, bo to jest czyste B. O.
Mhm. Embor.
Embo.
Ja bym mu dał do A.
No, jako A. Niby ten pasek
Tak, myślę, my tak przez chwilę myślałem od S, ale w sumie tak, nie jest na S, jest na A.
jest na A.
Ale tutaj na A?
Wszyscy daliśmy A, więc on jest pełne A, tak jak ta świnia.
No.
Mhm. Oshawott?
To jest kurwa C dla mnie nawet.
To jest dobry, zwykły. Jako Pokémon przejdzie, ale to nie byłby dla mnie starter. B. Dla mnie to jest B.
Dla mnie jest C.
Też bym był bardziej przy C, taki mech.
Czyli silne C.
Mhm. Ten już jest troszkę fajniejszy, ale i tak bym dał do B.
To jest B, to jest góra B, tak.
Mhm.
No B, dla mnie też B. To już jest dobry Pokémon. To on ma podobny dla mnie B.
Gdzie było środkowe B? Czy tam całe B?
Tu musi być. Tak, to on jest, tu jest nadal środkowy, tu jest nadal silne B. Granica jest między tym wężem a świnią na chwilę obecną.
To jest dla mnie SK. Bardzo lubię.
A dla mnie jest A.
I kuzyn, co powie kuzyn?
Wiesz co, jako wodny to jest SK. To jest dla mnie SK. Czyli słabe S, słabe S.
Aha.
Powinniście w ogóle pisać, a nie mówić, bo się sugerujecie.
Nie.
Nie, nie uwierz mi, że się nie sugerujemy. Były sytuacje, że na przykład kuzyn dał do S, a ja dałem do D.
Poza tym to nie musi być,
A ja mieszam wszystko najczęściej.
to nie musi być pierwsza ten, bo czasami musimy się poprawiać, bo Oslo na przykład Tentacruelowi chciał dać D, bo go nienawidzi, jak się z nim męczył i walczył, ale designowo, a ja musiałem mu przypominać, chodzi o design, no i designowo go podciągnął, bo designowo sam się zgodził, że wygląda cool, tylko go wkurwiał.
No.
I dlatego ma do niego uraz.
Tak, to prawda.
No.
Ej, dla mnie to jest jakiś D, bo to jest wiewiór na sterydach, czy na jakichś narkotykach.
C, C, C. Coś jest, co,
Ja temu chcę dać A, bo to wygląda jak z tej bajki były, kurwa, te wiewiórki takie.
Chip i Dale.
Tak właśnie, on kurwa wygląda jak wkurwiony właśnie jeden z nich.
Ja daję C, ja daję C, mamy C, D.
Ale nie. Ja daję D.
Dobra, czekaj, C, D, A, czyli to mamy 5, 10, 3, 3 z kawałkiem, silne C.
Mhm. Kurde, no ten...
Dla mnie to jest D, to jest kurwa...
<clears throat> Ten jest jeszcze gorszy, ale to nie dam niżej niż D.
To jest wkurwiona wiewiórka, która ma przeprowadzić cię przez ulicę.
No właśnie, czemu ona ma koszulkę?
I do tego jeszcze się boi przejść przez tą ulicę.
Jest zjarana.
Dla mnie to już jest coś tu nie tak. Tu jest dla mnie właśnie też D.
Jest zjarana w dodatku.
Dokładnie, nie?
Wszyscy D?
Kurde, no to jest zwykły pies. To jest pies naszego świata.
To jest C, to jest zwykłe C. Tak, no.
Zgadzam się.
C, C, nic ciekawego. Zwykłe C. No.
Za to ten lepszy piesek ja bym mu spokojnie dał B, a myślę nad A.
To dla mnie nie, dla mnie to jest to samo co ten, ja daję C.
Też jest zwykły. Jest to samo. Ma fajną niby ten płaszczyk, ale
Ja daję B, czyli to jest mocne C.
Płaszczem. Mocne.
mocne C musi być na początku. No, bo ja też dałem C.
A ten to już nie wiem, co to jest. Znaczy,
Tego chcę dać do D, kuźwa, nie wiem.
nie,
To jest Menel Dog, kuźwa? Nie było.
To jest szmatopodłoga dog.
ja bym dał B.
Ja daję C.
Szmato podłoga.
Szła to podłogę. Czyli silne D.
Nie, no jak ja dałem do B.
Ja dałem C.
A, czyli po prostu C.
Czyli C będzie po prostu. Tu? Nie, tu.
Nie są silne.
Nie, tu.
Czekaj, bo to są silne? On jest C, czyste C, tak?
On jest, no, pure C.
No ja dałem D, kuzyn dał C, Danin dał B, czyli czyste C.
No to musi być
No tak, tylko gdzie jest środkowy C?
całkiem w prawo, bo te pozostałe są silne.
Serio? Kto dał tego? Tego?
No przecież ja mu dałem A.
On mu dał A, ja mu dałem C.
Jesus.
Wiedziałem, że to jest zjarany Chippy Dales.
Powalony.
No.
No tak, w sumie racja. Ej, ten kotek mi się podoba.
Kotek jest spoko, ja mu daję, zastanawiam się, B czy
Myślę nad A albo B myślę.
jako design Pokemona całkiem.
Nie, dobra, dam go do B. Dam go do B.
Ja też mu dam B, bo ja patrzę na te łapy.
No.
B to jest bardzo dobre miejsce dla niego. Za to jego
To jest dobry Pokemon.
Gdzie był środek B?
ewolucja według mnie należy się A.
Gdzie był środek B?
Tu, to jest granica. Teraz będzie nowa granica w takim wypadku.
Dobra. I tego dałbym do A.
Ja właśnie tak samo.
Ja lubię koty, dla mnie to jest S.
Czyli to jest twarde.
Ja nie lubię kotów.
O, tu.
Twarde A, no pierwsze twarde A.
Mhm.
Małpo brokuł. Małpo brokuł.
Dla mnie wszystkie małe małpy na pewno są D, D, to jest
Bo to są trzy małe, cztery małe, trzy małe.
A w sumie takie, no, żadne mi się nie podoba.
No to ja idę C. Z brokułem na razie do C ja idę, wy?
D.
Ja C myślę, no. C.
Czyli 2C i D, no to słabe C. Jego ewolucja.
I czekaj, wszystkich tutaj?
Czekaj, ja też muszę szybko spojrzeć. Ognista.
No i ja wszystkim daję D, więc od razu mówię.
Ja wszystkim daję C. <laughs> To samo.
Ja też daję C. Tak. W ogóle
Chociaż ten ognisty, o, zaraz, zaraz, ognisty powinien być wyżej. <laughs> Nie żartuję.
możesz go ustawić na czele tych wszystkich.
To jest gównisty właśnie, może być przed wszystkimi typ. Ała kurwa i gryzie mnie Iga.
Tak.
A kurwa ząb.
<laughs> Ma zęba. <laughs>
Tak, ma kurwa ząb.
Ma broń już.
I teraz tak. Zielony kolec dla mnie to jest D. To jest, Boże, co on ma na tym łebie? To...
Ej, mi się żadne z tych trzech nie podobają, nawet tak, nie wiem.
Powiem tak, zielony mi się podoba najbardziej z tych trzech. O dziwo, ognisty jest gorszy.
O, ja wam ułatwię robotę. Dla mnie są tak samo jak małe, czyli wszystkie lądują w D.
Dobra.
No nie.
Dla mnie pierwszy zielony jest w B. Dan?
Ja wszystkich daję do C.
Dobra, to jeden nie, to ten jest pełnym C. Musi być koło piesków. Koło piesków tych, o tutaj. Musi być gdzieś koło nich, bo to są C. Tym daję C. Tym daję już C. Więc mamy jednego normalnego C, a potem reszta w C, bo w słabym C.
I to jest E, kurwa, to jest czyste E.
Co to jest? Co to jest?
To jest kulka.
Panka?
To jest Pokémon płód, ale taki...
Nie, płód masz później.
Ale mówię, to jest prawdziwy płód po aborcji.
A to nie, to jest, a to jest, patrz, a tam jest płód z pępowiną już.
No mówię, to jest płód po aborcji, a drugi już jest ten doroślejszy. To jest z Czech i z Holandii.
Dobra, dawaj go do E. Ja daję E też temu.
Ja też, bo to nic ciekawego.
Też.
Czyste E, jedziemy dalej.
O, odpowiednik PJ'a.
E.
Powiem wam, spoiler alert, ten pierwszy mi najbardziej podoba z całej ewolucji.
Ale
Nie, to właśnie mi się...
Ja bym go dał do A.
jako ptok jest w porządku w miarę, ale mi się nie sprzedaje. Nie, trochę, wiesz co, jako zwykły Pokémon, jako pierwsza forma dałbym go do B, bo jeszcze od pierwszych form mogę oczekiwać, że są słodkie. No.
Okej, Oslo?
Ja też do B go daję.
A, czyli...
A jak oceniacie warianty? Bo ostatnia forma jego ma tak jakby dwie wersje, zależnie od płci.
Ta zielono-czerwony Unfezant jest piękny. Dla mnie to jest SK, kurwa.
Czekaj, czekaj, co? Pokaż je.
A?
Dan, weź mnie pokaż.
Bo Unfezant ma dwie formy zależne od płci, ten ostatni.
A widzę, ej, ta druga jest fajniejsza. Ale tu go nie ma.
O, rzeczywiście.
Zielono-czerwona jest kurwa S-ką dla mnie. Jest zajebista.
No, ten drugi jest fajniejszy, ale nie ma go tu.
Nie ma go tu w ogóle?
Mm-mm.
To będę miał go w pamięci, tylko mi go jeszcze pokaż dokładnie.
No, ten Unfezant, taki bażant trochę, nie?
Bo ponieważ bażant S.
O nie, mam dwie wersje.
Bażant musi być A albo S.
Powiem ci tak, patrzę na ostatnią formę i tak, szczerze, Amfezanta, bażanta tego z piórami bym dał do A. Zróbmy tego, co go tu nie ma, żebym go sobie zapisał i żebym wiedział, w którym jest kategorii. Dobra?
Mhm.
No
Ja daję...
A czekaj, a tego?
to tak, ten, który jest teraz, obydwa daje do D z tych wersji, ale ten amfezantowy, ten czerwony daje, to jest u mnie S.
Tego? Do D.
Dobra, Oslo dał tego do D. Czekaj, ja muszę jeszcze spojrzeć tego wcześniejszego. Nie, no aż tak zły do D to nie jest C. Dla mnie on jest C.
Ja też dałbym do C. Więc jest.
Czyli jest słabe C. Tam na koniec koło małp go postaw. Może być na początku nawet.
No, a ten, tego też dałbym C, bo tak niczym się nie wyróżnia.
A dla mnie Amfezat tak. Ten, który jest tutaj, ja go daję do B, bo jednak jest dla mnie spoko. Ma taką trochę smukłą, fajną opcję.
Czekaj, ja muszę sobie tego drugiego zobaczyć.
Ja tego daję do C.
Nie, dla mnie to jest C. To C jest C.
Czyli to jest wysokie C.
Wysokie C, ok.
No.
A Bażanta daję do A.
Drugi amfezant to jest S.
Dobra, ale dlaczego tu nie ma tej drugiej formy?
Wiesz, to nie moja. Ty się pytaj na same ciebie.
No dobra. Michał, pamiętaj.
A możesz go skopiować?
No, ale czekaj, bo nie, cały czas nie mogę dostać.
Nie, nie da się.
Dostałem S-kę od, nie wiem, S-kę czy A od Osla na tego.
S.
SK.
Dobra, jest S.
Ja też daję SK. Fajny jest.
Dwie S-ki i jedno A. I on ląduje w takim razie w S.
A.
Dobra.
Znaczy w całym S.
Serperior tylko B dostał?
Kto?
Tak.
Ten?
No ten, no ten.
Mhm.
Mhm.
Mi się nie podoba.
Ja mu dałem A, chłopaki go pociągnęli. Zobacz, Sandok, jest wodny Pokémon ze starterów, jest w S-ce.
A ognisty starter nie jest w S.
I to ja dałem S. Ja dałem S. Mhm. Okej.
Ognisty starter jest
Juve. Juve. Ten pierwszy w A. Dla mnie.
pierwsza ta zebra. Zebra jest spoko, elektryczna, fajna.
Nie, to jest, dla mnie to jest takie C, niczym się to nie wyróżnia, elektryczne.
Dla mnie to jest, on jest B. On jest B dla mnie.
Czyli będzie po prostu B.
To jest B.
Czyste B.
Tu? Dobra. I dla mnie to jest SK.
I jest nowa gra.
Uwielbiam. Lubię. Zawsze miałem w teamie.
Dla mnie to jest A.
Dla mnie to też jest S, to jest taki Rapidash dla mnie. A ten. Więc mamy dwa razy S i A. Dobra, jest
Czyli niskie S.
No jest okej.
niskie S, jest tu gdzie jest.
Mhm.
Dla mnie kamyk jest w ten, kamyk jest w A. Jak na małego, jak na starter taki znaleziony w jaskini jest super.
<laughs> Dla mnie to jest kamyk i on idzie do D.
Nie. Ja też daję D, niczym się nie wyróżnia fajnym.
On jako ten lepsze ma następne formy, ale pierwsze...
Michał, czekaj. A jeśli my źle patrzymy na tego Pokemona, a jeśli Oslo ma rację, to jest Pokemon Wagina Kamień. O, wtedy całkowicie zmieniam ocenę.
Wtedy od razu, ale nie jestem w CBT tam, to nie bardzo.
Ech, no to nie, to zostaje D w takim razie.
Dobra. 2 razy D i 1 raz A. Czekaj, muszę to przeliczyć. 4 plus 5, 9 w trójce, w normalnej trójce ląduje. Normalna trójka jest za zieloną małpą. Nie. Przepraszam, pomyliłem się. Dobrze, to jest dobrze, to jest dobrze. Za tym, dobrze, za tym niebieskim, za tym niebieskim. Jeszcze raz w prawo.
A, za! Dobra, okej.
I tutaj.
Kurde, no.
Tego daję do D. To nie podoba mi się strasznie, tak kurwa.
I tego daję do C. Trochę mi się design nie podoba, ale jako Pokémon.
On mi się nie podoba, mi się on nie podoba. Mi się on...
Jak jeszcze Stone Vagina jest super, tak jego ta druga ewolucja jest.
A nie, no czekaj, na pewno jest fajniejszy od tych małp.
No, ja mu daję C.
Ja mu daję C, no.
Ja daję D.
No to słabe C musi wylądować za zieloną małpą musi wylądować. I potem możesz go ustawiać już równo, bo to wszystko jest low C. Nie?
I temu dałbym A.
Temu dałbym A, tak, jest fajny, jest okej.
Tak, już zaczynam wyrąbować. Tak, to jest A, to jest A.
Tu?
To bym dał do E. Kurwa, kulka ze skrzydłami nietoperza.
Dla mnie to jest C. Jeszcze przeżyję. Patrzę, taki, powiedzmy, alternatywa dla Zubata. Gorszy Zubat, gorszy Zubat. Zubata wolałbym bardziej. Ale nie jest taki, jako pierwsza forma, ja go daję do C. Nadal poniżej. Jest to średni design, ale jeszcze nie ma czegoś, co mnie odrzuca w nim.
Wiecie co? Nie mogę się zdecydować, czy D, czy E rzucę monetą.
Gdzie był Zubat?
Czekajcie. Reszka idzie do D. I wypadło, idzie do E.
Czyli mamy C, D, zwykłe D. W D ląduje.
Czemu zwykłe D?
No bo ty dałeś E,
No, Danin dał E.
a nie D?
E.
A, dwa razy E, to czekaj. 2, 5 to jest 1, to w low D, w low D ląduje, no, tak czy siak.
To jest...
Kuzyn, walcz o niego, daj mu eskę.
<laughs>
<laughs>
Ten jest trochę lepszy.
Natomiast jego następna forma to jest dla mnie też tak, to jest dla mnie D.
Nie, dla mnie to jest cały czas D w takim razie.
To jest dla mnie.
Znaczy, ten był w E, ten jest w D.
Dla nie no, to jest... To bym nazwał nieudaną alternatywą dla Zubata i dałbym mu D.
Ja też mu daję D. Wszyscy dali D?
Wszyscy dali D. Przyklepane.
Czyste D, jest lepszy.
Uuu. Ej, ten mi się podoba. Ten mi się podoba.
Ten jest fajny, to jest A dla mnie.
Mi się podoba na...
Jest B. Dla mnie jest B.
Chciałem powiedzieć B, ale takie wysokie B. Takie tutaj B.
Tak.
Jest fajny. I ten mi się bardzo podoba. Ja bym dał S.
Ten jest dobry, ten jest dla mnie A. To jest dla mnie A.
Okej. Oslo?
Czekaj, bo to jest zmiana Pampersa.
Okej.
Którego robimy? To jest A.
Tego.
Excadrilla.
To jest A.
Ja u mnie też A, czyli silne A. Mhm, tak może być, bo to jest.
Mhm. Audino. Ha, dobra nazwa. Ciekawe, czy ewoluuje w Audi.
Audi. Normal Audi C.
C.
Jest coś tu porobione, ale mi się nie sprzedaje ten koncept.
Patrzę na ewolucję, dobra, daję C.
Czekaj, to jest jego ewolucja, a nie jakaś alternatywa.
Mega ewolucja.
A to jest mega ewolucja.
To jest jego mega ewolucja. Dobra, dobra, to daj tego, a ja zobaczę, jak wygląda mega jeszcze. Jakoś Audino mega.
Gdzie była? Dobra, pewnie tu. To jest mega ewolucja, a nie było tego ptaka? A, głupie.
O, Dave, jesteś?
Wygląda lepiej to jest jego mega ewolucja. Ja ją dam do B. Też nie urywa dupy.
Jestem, jestem.
Też dupy nie urywa ta jego mega ewolucja.
Grasz?
Możemy, no.
Mi się podoba. Ja bym dał do B.
Ja nadal utrzymuję w C.
No to słabe B. Na sam koniec, bo nie mieliśmy jeszcze słabego B.
Mhm. Timborurururu. C bym dał.
Ja bym mu dał A. To jest fajny, mały wojownik, który popierdala po budowie i się uczy dopiero za tego.
Taka dla mnie alternatywa dla tego, dla Machopa. Nie mam z nim problemu, wygląda spoko, jest B. Bo B jest dobre.
Santok, ja już włączam.
Czyli jest w B po prostu.
Dla mnie już czyste B? No to musi być powyżej tego.
No, ABC.
Aha, ABC. No to wyląduje.
Poniżej którego?
Tak, musi być poniżej tego, a powyżej tego białego na końcu. I go ustawię gdzie chcesz.
To jest dla mnie B.
To jest B.
Mhm. Nie, utrzymuje się na tym samym poziomie. Nie zyskuje jego dla mnie ta forma. Nie jest zła, ale jest.
A ten też jest dla mnie B.
I to tak, wiesz, jest.
A zobacz, on ma już fach w ręku, bo widać, że nagrzany, czerwony nos, czyli już było pite na budowie.
No tak, wiesz, on jest, powiem tak, estetycznie on się, to jest jeden, gdzie ewolucje nie lecą w górę. Ja nie jestem zafascynowany tymi ewolucjami, ale one wszystkie nie są per se złe.
A ja jestem ciekaw, czy jak oni ewoluują, to te jakieś blachy też ewoluują, czy jak to jest?
Okej, bo ja dałem B na Oslo. Oslo?
Ja wam powiem tak, dałbym mu A z racji tego, że tu nie jest pokazane, ale on się naprawdę robi duży w tej ostatniej tej. I te betonowe bloki, które nosi, są już kurwa mocarne.
Aha. To jest spory. No, wielkość na
Czyli ABB.
ABB, silne B, leci na początek gdzieś tam.
Mhm. To jest dla mnie E.
To jest E.
E.
To jest dla mnie D góra.
Pokémon głośnik. I tak patrzę, no nie, no trochę lepszy od tych E,
To jest dla mnie też
Nie, Pokémon głośnik to jest inny Pokémon. To jest Laudi.
Dla mnie to jest E.
a dla mnie też jest D. Tak, nic sobie
To jest
Czyli
nie żartuję.
żaba, to co żeście teraz ten ogarniali.
No, ale on ma tam jakiś vibe muzyczny, czy coś tam takiego, nie pamiętam.
A to bym...
Dan, ja mu dałem E, więc on ląduje na końcu.
O, dałeś mu E nawet. Ta
I temu dałbym A, bo to już jest fajna żaba.
żaba jest fajna, ale czy jest fajna na S?
Dla mnie ona jest B. Dla mnie ona jest B.
Ja bym dał do A.
Czyli będzie słabe A, słabe A, pierwsze słabe A.
No. O, Hitmonlee, Hitmonchan. A nie, wait. Dla mnie, szczerze, to jest E.
To jest E?
To jest nudny design.
To jest...
Dobra, no nie, dobra. D.
No E to ja daję im C, bo są takie, dla mnie są jak te małpy.
D.
2 razy C.
Ja bym dał C dwa razy.
Czyli mamy 2 razy C
No to C, D, C, C.
i ty dajesz D, Dan?
Ja daję D.
Ty dajesz D. No to low tier C. Wszystkie lądują w low tier C. Obydwa.
Bo to jest człowiek, tylko że tak, ten jest z awatara, a ten jest wkurzony. I udają Pokemony.
Dobra, teraz ten robaczek.
Ja bym go dał, kurde, do... Myślę nad A, bo to jest słodki robaczek, który się przegryza arcybielski.
Bardzo słodki, ma bardzo fajny dziubek. Jak chyba, to nawet mi się bardziej podoba od chyba Caterpie.
Czyli sałata.
Pokémon Sałata. Uroczy jest.
Nie, on się naprawdę, on się nazywa Sawadl.
O, fajne.
No fajny, uroczy jest. Uroczy Pokémon.
Tak, ja go daję do A.
Ja też A.
Też daję A. Przyklepane. Gdzie jest środek A?
Musi być między niebieską żabą, a tym właśnie tym z drillami, tym drillami. O, gdzieś tu może być. No. Następny.
Za to jego ewolucja idzie do E.
Jego ewolucja jest, powiem ci, tak podobna do Metapoda. My Metapodom chyba dawaliśmy D, prawda, Dan?
Ja do E. Ja tak jak właśnie Metapoda, Kakuna i ten, to idzie nie, to jest E. Znaczy, tak, E.
Jest trochę ciekawszy, trochę jest ciekawszy od tych, więc daję mu D.
O, Danin, dla mnie idealny to jest Danin, to jest było idealny trzeci rząd, trzecie miejsce.
Wolę Metapoda.
Gówno było
Metapoda dałem do D, więc tego chyba trzeba do E.
Ja daję mu D, ja daję mu D. Ty, Dan?
E.
E? I Oslo?
też E.
No to jest silne E, Dan. Na początek E go stawiasz.
I dla mnie to jest SK. To jest SK.
Ja mu daję A. Trochę mi brakuje czegoś, żeby był S-ką. Jest fajny, jest fajny. Ja mu daję A. To jest dobry Pokémon. To jest dobry Pokémon, fajnie wygląda. Ale czegoś mi brakuje w tym jego designie.
A mi właśnie się super podoba. I w grach też go bardzo lubiłem.
Jedna S, jedno A i Dan?
O, już chciałem powiedzieć, że nie ma żadnej sekcji i chciałem dać A, ale jest.
<laughs>
Daję A i tak. Więc to będzie wysokie A.
Czyli dwa razy. Dalej, dalej. O, tu musi być minimum. To jest jego minimum.
Mhm. Ja lubię.
I to jest dla mnie C.
Ja chcę dać do A.
Ten jest spoko. Dla mnie jest spoko, ja mu daję fajne B.
Czyli czyste B.
Czyli wyląduje w środkowym B.
Środkowe B. No.
To jest D.
Kurde, ten mi się podoba, tak na B.
Ten jest lepszy od metapodów i innych. Daję mu C.
No, ten jest jakiś taki fajny.
Daję mu C, daję mu C.
Czyli D, C, B, czyli będzie w środkowym C, a środkowe C było tu?
Tak. Na Yorku jest granica.
Dobra, to powiedzmy tutaj.
I dla mnie to jest A.
To jest A. Ten mi się bardzo podoba, bardzo. No podoba mi się.
To jest dla mnie A. To jest normalne.
Co prawda to nie jest Butterfree, ani Beautifly, ale jest i tak fajne.
No i to jest chyba E, się zgodzimy, co nie?
O Jezus Maria.
No. Nie wiem, to jest...
Niech se to będą. Ten też mi się nie podoba.
To mogę dać, to jest trochę lepsze, to jest D.
To jest fajne. Nie, ten mi się podoba. To jest dla mnie B.
Ja chciałem dać C.
To dla mnie to jest bardzo fajna wróżka.
Czyli czyste C.
To jest bardzo fajna wróżka. To jest Pokémon wróżka. Tak wyglądają wróżki. To jest dla mnie... Wiecie co? Aż mu dam A.
Wow, wow, wow. To czekaj, mamy E, C, A?
Będę generous.
Serio?
Nie, DCA.
A, D dałeś, okej. No to będzie C?
D, C, A. Dobra, to 2, 5, 10, 3, 3 i kawałek, silna trójka, silne C. Początek C.
To jest C dla mnie.
C. Tak jak wiesz,
Co, Petili? Petili jest słodka, ja na pewno do B co najmniej. No B.
czyli B, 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 B i 2C. No to on musi być gdzieś tutaj.
Mhm. Ale ta mi się podoba.
I to bym dał do A.
O, to już jest A. To już jest A.
To jest A. Tak,
To jest A.
To jest bardzo ładne A.
tak, tak, tak.
Też bardzo ładna wróżka.
Bardzo ładna, fajna, podoba mi się.
To jest bardzo ładne D.
C. C. To jest dobrze zrobiony Pokémon, tylko tak jakoś mi się nie sprzedaje.
No, to nie jest Magikarp, żeby zasługiwał na C.
Jako Pokémon.
Dave, jesteś?
Nie, nic ciekawego. C bym powiedział.
No,
Czyli 2C i
Tak, włączam po raz trzeci
słabe C.
słabe C ląduje.
HS-a.
I to jest słodki krokodylek.
Wykrzesza ci?
Ja go chcę w A.
Krokodyl jest fajny, nie no B, no bez przesadyzmu.
Nie, no dla mnie jest słodkie, taki mały gówniaczek.
Ten gówniaczek, powiem ci, dobry, on jest nawet lepszy od niektórych starterów, bym powiedział. Też mu dam.
No.
Czyli mamy A, A, B. Czyli o, na koniec musi być.
Czekaj, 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 bo ja patrzę, czy on zasługuje na B? No nie, no jest fajny, jest fajny, jest fajny. Jest.
Czyli czyste A.
Daję A też. Czyli czyste A było tutaj?
Czyste A. No byłoby czyste A wtedy.
Dobra, jeszcze kończymy tą ewolucję, ja muszę iść w mycie, bo słyszycie, co mam.
Mhm.
No, ja się słyszę.
Dobra. To tego daję do B.
Ja tego...
Taki Też dam mu B, bo on jest...
Nie, ja dam mu A, bo to jest taki kozak maślak.
Dobra.
Stoi z takimi ręcami.
Silne B. I ostatni?
Kurde.
A.
A. Za mało ma dla mnie na bycie S-ką.
Tak. Zgadzam się nad A.
Ale jest fajny, ale jest fajny. Czyste A. Dobra, i Oslo teraz przerwę robimy, tak?
A, bo muszę mu kąpać.
Mhm.
Dobra.